A w dzisiejszym odcinku nagranym pół roku temu.
Kolejne 4. Tu mamy 8 boosterów Celebration. Mój kanał, moje zasady. Tak? Mam nadzieję, że się rozumiemy. Pchnąłem jedną kartę, którym jest dobrą kartą. Dzień dobry, Jakub Kołodziej z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiecie, jaki to jest odcinek, już wiecie, bo kliknęliście w ten odcinek po miniaturce i tytule i doskonale wiecie, co będziemy dzisiaj otwierać. To się ledwo mieści w kadrze. Wielkiego, masnego boksa z Pikachu. To się nazywa dokładnie Premium Figure Collection Pikachu VMAX. Jest to box, który jest w dodatku Celebration, czyli dodatku na 25-lecie kart Pokemon. Jest to specjalny box z gigantycznym Pikachu VMAXem. Najważniejsze, że w tym boksie jest wiele naprawdę wspaniałych smaczków i superowe boostery. Zapraszam do odcinka intro. Zabierzmy się za otwieranie tego boksa. Kurde, ale się jaram. Tak w ogóle, spójrzcie na to. Wy to widzicie, jaka tu jest piękna grafika z Pikachu. Promka, która tutaj jest. Ten V, ale ta promka jest tak dobra, że nawet gdybym miał tego boksa kupić dla samej promki, to bym to kupił. Nawet gdyby tej figurki nie było. Otwórzmy to teraz, tylko gently. Dobra. I wyciągnijmy naszego spaślaka z tego pudła. O, dobra, dobra, dobra. Odbezpieczona broń. Siup. Tutaj tak to wygląda. Zacznijmy od figurki. Zobaczmy ją, jak się prezentuje. Wow, jak ona jest ciężka. O, jaki to jest sztos. Czekajcie, czekajcie, ja to muszę Wam pokazać w pełnej okazałości. Przyjrzyjcie się, jak to wygląda. Ten ogon. Nie wiem, czy to ma dokładną nazwę. Chodzi o to, że Pokemony, które są powiększane tym Gigantamaxem, mają tutaj tę aureolę, tą czerwoną aureolę, która jest tutaj i jest naprawdę to dobrze zrobione. Jakby jakiś czas temu, jak już mówiłem na jednym ze wcześniejszych odcinków, otwieraliśmy boksa z figurką Arceusa i do tej figurki nie ma podjazdu. To jest dopiero arcydzieło. Jeszcze ten zderpiony Pikachu. No, musimy go gdzieś postawić w tle. Może przesuniemy Snorlaxa, postawimy tutaj Pokebola. Koniec tego, bo i tak za dużo mojego jarania się. Promki też są ważne, więc nie możemy na tym przestawać. Pierwsza promka z Pikachu V, ładna, naprawdę spoko. Jak to mówią, lepiej mieć niż nie mieć. Moja kolekcja kart z Pikachu się leciutko powiększa. Druga karta.
Siup. Trochę ostrożniej, bo jest dużo lepsza. Nie jest zbyt pokrzywiona. Naprawdę piękny Pikachu. Znaczy, może nie powinienem się dziwić, ale ilość wypuszczanych kart z Pikachu w wszelakich wersjach V i VMAX, na tym można byłoby naprawdę sobie niezłą kolekcję uciułać. Jestem ciekawy, jak to wyglądało w przypadku kart GX. Ojej, nie pamiętam tych innych wersji i nazw, wybaczcie mi proszę, ale tych innych kart. Czy też kart Pikachu było tak dużo jak w przypadku Sword and Shield, gdzie mamy chyba 5, 6, 7 różnych kart z Pikachu V. Tutaj możemy postawić nasze karty. Zabierzmy stąd boostery. Co mamy? Chilling Reign, Vivid Voltage, spoko, fajny dodatek. I Darkest Ablaze. Ten dodatek mnie najmniej interesuje z tych wszystkich. Jestem bardzo ciekawy Vivid Voltage. Może trafimy kolejnego Pikachu. O wow, ile w tym w ogóle boksie jest kart Celebration. Tutaj mamy 4 boostery i tu kolejne 4. Tu mamy 8 boosterów Celebration. Ho, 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 to mamy co celebrować. Powinienem podłożyć tutaj śmiech z puchy. Otwórzmy dwa boostery z Celebration, później dwa boostery zwykłe, potem dwa boostery z Celebration i potem kolejny zwykły. I tak na zmianę. Let's go. O, teraz właśnie sobie zdałem sprawę, że nie wiem, jak przekładać boostery z Celebration, więc chyba nie będę przekładał. Nie ma co. Nie będę przekładał. Zobaczymy, może po trafieniu jakiejś dobrej karty się nauczę, jak to dokładnie robić. Sprawdźmy. Groudon, Lugia, Cosmog i Mew. O, spoczko. Mew to zawsze fajna karta. Fajny. Wiem, że nawet w tym momencie jest. Czy on jest grywalny? Jest grywalny. Przynajmniej zdarzyło, widziałem kilka razy deck, w którym to grano. Let's go. Znowu, tym razem Cosmoem, Zekrom, Ho i Surfing Pikachu. Okej. Patrząc po tym, jak wygląda te karty, to chyba nie trzeba przekładać. W ogóle strasznie się cieszę, to jest kolejny Pikachu na tym odcinku. Fajna sprawa. Co prawda, szkoda, że to nie jest latający Pikachu, jest tylko ten surfujący, bo aktualnie patrząc na metę, te latające byłyby dużo bardziej warte. Dobra, co otworzymy? Darkest Ablaze. Lecimy. Wodna energia, Turbo Patch, Dartrix, Starovio, Skwovet? Nie mam pojęcia. Shelmet, Panpour, Teddiursa, oj, Rocket i od razu Fletchling jako Reverse Holo, ale ostatnią kartą jest... Mamy V! Wow! Galeriański Slowbro V. Boże, ta twarz jaka zderpiona. Chociaż no to jest Slowbro. Na tym polega ten Pokémon, żeby wyglądał jak derp. Co nie zmienia faktu, że mamy jakąś kartę. Dobra, lecimy z Celebration dalej. Cosmog, Kyogre, Groudon i Zacian V. Powtóreczka, ale zawsze V. Będzie jak co na wymiankę. No i drugi.
Teraz jak o tym myślę, to to jest w ogóle nieopłacalne. Kurczę, mieć boostery z czterema kartami i dajcie spokój. Już mogliby pakować to więcej i sprzedawać to w większych sztukach, bo to jest aż śmieszne. A w takim wypadku to i się to ciężko otwiera, i się to długo otwiera. Nawet sobie nie wyobrażam, żeby uzbierać te wszystkie karty. Lugia i ostatnia karta, Lunala. Nic ciekawego. I wodna energia do Sobla. To jest znak. Jakiś kolczasty helmet, Crabominable. Support, który nazywa się po prostu Doktor. Okej, ciekawie. Nasz Sobble, Inkay, Skwovet, ta wiewióra sobie napycha jedzenie do buzi. Scorbunny, Single Strike, Diglett, Rapid Strike, Weezing jako Reverse Holo. I ostatnia karta to... Ciekawe, Urshifu Rapid Strike jako holo. Nic ciekawego w boosterze, dlatego możemy przejść znowu do boosterów Celebration. Zekrom i Yveltal. Nie jestem pewny, jak się tutaj te y czyta. Wow, Rocket Zapdos. Ciekawa karta. To jest jeden z reprintów, jakiś pewnie troszeczkę rzadszy. Sprawdźmy, co jest ostatnią kartą, co nam się tutaj udało trafić. Profesor Research jako full art, to mi się podoba. Full arcik profesora Oaka. Grałbym. Naprawdę bym grał. A, my mamy jeszcze jednego boostera z Celebration. Ej, ale co by nie mówić, pewnie te karty nie są wiele warte, ale i tak fajne trafy, bo ja już otwierałem jeden box Celebration z Pikachu V Union i boosterów to nam nic nie wyleciało. Nic interesującego, więc i tak się mega cieszę, że tutaj coś mamy. Graudonik, Kyogre, Xerneas, niech będzie. I ostatnia karta, Pikachu jako full arcik. No, mam już, więc. Teraz to, co mnie najbardziej interesuje, czyli Vivid Voltage. Tim, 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 tim. Ognista. Memory Capsule. Okej. Girafarig. Żyrafa ze śmiesznym ogonem. Okej. Electric. Nasza piorunująca rybka. Foreseed. Ferroseed. To jest od Fero. Riolu. Sandile. Wailmer. Weedle Weedle. O, to jest wyższa ewolucja naszej elektrycznej ryby, czyli Eelektross. Ciekawy. Nie, naprawdę fajnie jest zrobiony. Jest to nasz Reverse Holo. Ach, niestety, Beedrill. Niech będzie. Czyli możemy tak naprawdę w tym wypadku liczyć już tylko na dwa boostery z Celebration. Te boostery się otwierają naprawdę jakby chciały, a nie mogły. Reshiram, Xerneas, Cosmoem i ostatnia karta, kolejny Mew. Wow, w takim wypadku mamy dwa.
Ostatni boosterek. Sprawdźmy, co tutaj jest i czy ten box... Nie wiem, czy boostery w tym boksie są tak dobre, jak karty, które były promkami w tym boksie. Sprawdźmy to. Xerneas, Cosmoem, no, Pikachu. Od razu skipnąłem jedną kartę, którym jest Blastoise. Po prostu dorwałem kartę. Mamy Blastoise'a, który jest dobrą kartą. No nie Charizard, nie Venusaur. Spoko. Można powiedzieć, że boosterki Celebration nawet oddały. Co tu więcej mówić? Jeśli podobał Wam się odcinek, to nie zapomnijcie dać lajka, suba, możecie też dupnąć w dzwoneczek. Zapraszam serdecznie. Albo jeśli lubicie Pikachu. Kto nie lubi Pikachu? To jest super Pokémon. Co? Ty nie lubisz Pikachu? Bo co? Taki typowy, och, każdy lubi Pikachu.
I will send you to Jesus.
Nieważne. Pikachu jest super. Nie bez powodu jest ikoną tej serii. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, hej! Pika, pi, Pikachu.